Szanowni Państwo, dobiega końca projekt realizowany przez Fundację Nauka dla Środowiska wspólnie z gminą Świdwin. Projekt pod nazwą Zadbajmy o nasze wspólne Bełtno, w ramach którego zostało zakupione lustro drogowe zapewniające bezpieczeństwo poruszających się mieszkańców zarówno drogą powiatową, jak i drogą gminną, jak również wyposażenie świetlicy wiejskiej w Bełtnie.
Dziś mamy otwarcie nowo powstałej świetlicy, dawno oczekiwanej przez mieszkańców. Chciałem podziękować wszystkim, którzy dokonali wkładu w przygotowania, w otwarcie, w wybudowanie, w doposażenie. Zapraszam zarówno młodych mieszkańców, jak i seniorów do korzystania z tego pięknego obiektu.
Dobiega końca kolejny projekt z rewitalizacji społecznej realizowany przez Fundację Nauka dla Środowiska przy współudziale gminy Świdwin. Projekt pod tytułem Świetlica Marzeń. Z tego projektu została doposażona świetlica wiejska w, w Ząbrowie. Dziękuję bardzo wszystkim zaangażowanym w realizację tego projektu.
Ze społecznej rewitalizacji otrzymaliśmy stojący za mną grill, bilard, wyposażenie kuchni, duży namiot, mały namiot pani Ogińskiej, panu wójtowi w imieniu swoim i mieszkańców serdecznie dziękujemy. Jest to dla nas duża pomoc.